Siema, siema, z tej strony ELzard, witam w kolejnym odcinku, takim trochę nietypowym dzisiaj. Czy graffiti może być dobrą inwestycją? I no, porozmawiam sobie o graffiti, czy to jest dobra inwestycja, więc taki temat w sumie trochę śmieszny, ale w sumie z drugiej strony też giga mądry. Mało osób myśli o takich rzeczach, a to jest moim zdaniem bardzo, bardzo skuteczna opcja. Zaraz sobie o tym porozmawiamy, tylko jeszcze na wstępie zachęcam was do subskrybowania kanału, już jako ELzard na Keydropie będę wam bardzo, będę bardzo wdzięczny, jakbyście to zrobili, byłoby super. I możecie dać lajka pod filmem, skomentować, co o tym sądzicie. Tak, pierwsze graffiti to serce, które mi przyszło na, na myśl, które było w dropie, z tego co pamiętam, tak, było w dropie te graffiti yy, i znikło z dropu. I tak sobie myślimy, hmm, graffiti znika z dropu, no i kurwa co. No i te graffiti, do tego, że jest ładne, bo jest fajne takie serduszko po prostu, to znikło z dropu. Mamy tu na przykład serce róż. Eee, możemy zobaczyć wykres i ono sobie tak stoi w miejscu i nic się z nim nie dzieje. Trochę tutaj poleciało do góry, potem trochę znów spadło, poleciało, spadło. Oprócz tego, że tu już jest dobra inwestycja po takim spadku, tak naprawdę, bo za dwadzieścia parę, do dziewięćdziesiąt siedem groszy uznajmy, tam dwadzieścia sześć nawet, skupić sobie, a potem sprzedać za pięćdziesiąt, to już jest, to już jest sprzedaż z zyskiem dosyć dużym. Zobaczcie tutaj. No, ładna tutaj leciało. To kurwa ilu? sześćdziesięciu pięciu. pięćset sztuk. Ładnie, no. I potem znów do czterystu jeden spadło. O, Jawa, sorry, Jawa, Jawa. I potem znów spadek i tu było nawet ładnie kupić w tym spadku i sobie to po prostu podtrzymać. Na święta może znów fajnie spadnie. Wtedy fajnie można pokupić graffiti. Ale na przykład zobaczmy wykres tych połamanych graffiti. Znaczy połamanych, połamanych serduszek. Dam jakieś droższego, nie wiem, złamane serce, na przykład to. Zobaczmy tutaj na przykład wykres jaki jest. Tak, i zobaczcie ta, tą tendencję wzrostową po wyjebaniu ją z dropu. Jaka jest, widzicie to? Cały czas w górę praktycznie spadki, ale w górę spadki i w górę spadki, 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 w górę i teraz duże spadki. Może dojść jeszcze większe spadki i to jest moim zdaniem w kwestii długoterminowej dobra inwestycja, bo te graffiti będzie cały czas tak rosło. Więc to jest dla mnie jedna z lepszych inwestycji, te połamane serduszka. I ja mówię to real talk teraz, nie troluję, mówię naprawdę tak. Ja sam może trochę włożę to kasy, ale jeszcze jest inna ciekawa rzecz, a propos graffiti, nie tylko serce. Wejdźmy w samą zakładkę graffiti. To jest taka już dla... Rozkmincie to sami, ja wam tylko to pokażę. Wejdźmy sobie w najdroższe graffiti. To są, moi drodzy, graffiti z operacji Riptide, o ile dobrze pamiętam, o te wzorki. Kosztowały jedną gwiazdkę, można sobie było wybrać chyba. Chyba wybrane było, jak nie, to mnie poprawcie. Eee, I zobaczcie to. Za jedną gwiazdkę. Więcej to nic nie muszę dodawać tak naprawdę. Eee, ci, co zaczają, to zaczają. Więcej tu nic trzeba, mówić nie trzeba. Tak, graffiti może być dobrą opcją, moim zdaniem, inwestycyjną. Nawet jak graffiti znika z dropu, to powiem wam, że jak wiemy, to możemy fajnie zainwestować w spore sianko, bo może podrożeje to sporo. Więc, ale też musi być ładne z tego co widzę, bo takie gówno to nie rosną, więc no jest to patent, dobry patent moim zdaniem. I ciekawy, ciekawy patent na pewno. Ja bym się w tym zainteresował. No i co, zachęcam was do subskrybowania kanału, po więcej kontentu. No i co, życzę wesołych świąt, trzymajcie się, cześć.